Nie masz. Po prostu nie masz. I musisz znowu wrócić do siebie, potrzebujesz wrócić do siebie, potrzebujesz się wyciszyć, wyregulować układ nerwowy po to, aby znowu otworzyć się, otworzyć swoją pojemność wewnętrzną na to, żeby wpuścić więcej, żeby przyjmować więcej i nie z poczucia winy, ale z poczucia tego, że zasługuję na to i wtedy znowu wracasz do siebie i znowu napełniasz siebie. I wtedy tak samo jak rozdawana energia w sposób negatywny wszystkim innym osobom na zewnątrz ciebie wraca do ciebie nie w taki sposób, jak chcesz, tak samo energia, którą dajesz sobie świadomie, wiesz, jak to robić, wróci do ciebie, tak jak ta strzałeczka, w postaci tego, co chcesz. Czyli tak właśnie kreujemy swoją rzeczywistość. Właśnie ta energia, którą tutaj sobie tutaj zapodasz, nad którą będziesz pracować, nad sobą, wróci do ciebie w